A!
Dawid, uważaj. Jeden z
Aha! Dobra, dzięki mordo za donata! Pozdrawiam! <laughs> A! Jest donate! Dzięki! Woo!
Trzy. Cześć Dawid, odbierz na Instagramie, mam dla
Zostawcie suba! Wiggle, wiggle, yeah! Wiggle, wiggle, yeah! Wiggle, wiggle, yeah! Wiggle, wiggle, yeah, yeah! The wiggle, yeah! The wiggle, yeah! Yeah! Bumek and sexy and I know it! Yo! Yo!
Siema Dawid, zrobisz gagri gagri?
Gaggery, gaggery, gaggery! <laughs> Dzięki, siedem złotych!
Dzięki za donata.
Nikolka wpłacił jeden złoty. Dawidku, mam dla ciebie pytanie. Jeśli dziś jest zero stopnia Celsjusza, a jutro ma być dwukrotnie chłodniej, to ile jutro będzie stopni Celsjusza? Powtarzam, jeśli dziś jest zero stopnia Celsjusza, a jutro ma być dwukrotnie chłodniej, to ile jutro będzie stopni Celsjusza?
Yy, dwadzieścia cztery albo dwadzieścia pięć. Zależy. Zależy ile będzie. A ile masz lat?
Szesnaście.
szesnaście?
Tak.
O, szesnaście. Zostawcie suba! Od razu szybko pobieramy Outlasta. Co? Co? Dobra.